Już stąd mogę go dopinać. Więc ta defensywa jest niesamowicie ważna, bo w boksie mamy ofensywę i defensywę, a defensywa tak naprawdę jest najważniejsza. Kombo prawym prostym, co bym nie robił. Raz, dwa, trzy, cztery, bum. Uwaga jest na tej nodze. Czyli bo prawą robię rotację, no to muszę się czymś podeprzeć, nie? Czekaj, o. To się podpinam już na tej lewej. Jak walę lewego haka, hop, to się podpinam już na tej prawej. A zobacz, mogę uderzyć tylko lewego haka, buch, i se pięknie zejść. A co jak się pochylę do przodu na tym haku? Hop. Nie ma jak. Nie ma jak, bo waga jest dystrybuowana źle. Widzisz? Ty zrobisz niby te kolano, nie? Tu pójdzie to biodro, hop, ale waga jest na przedniej, a powinna być na tylniej. Dlaczego? No bo robię rotację lewą nogą. Robię tu, buch. Już mam piękną, pięknie se stoję, stabilnie, bardzo stabilnie se stoję. Tu jest moja pozycja zerowa, łup. Pozycja zerowa, łup. Widzisz? A teraz uderzę trójkę z hakiem lewym. Zobacz, się zatrzymam na tym i mimo to zdystrybuuję moją wagę na tylnią nogę, bo zakończam lewą ręką. Zobacz. A stąd jak mi ładnie wyjść, przecież ładnie mogę sobie tą nogę odbić, nie? To daję tylko głowę na bok i wychodzisz. I sobie wpracowywujesz sobie dalej komba, nie? I to samo jest z przeskokiem. Jeżeli przykładowo robisz raz, dwa, trzy, zdystrybuowałeś wagę na tylnią nogę, nie? I teraz przejdę sobie na ten boczek tu, to sobie tylko robię ten przeskok taki do góry, ale Tysonowy i tu pięknie hak wtedy wchodzi, nie? Bo jak zmieniamy kąt, haka naprzód tak dobrze nie uderzysz. Może między gardę komuś. Ale jak przyjdziesz sobie tu i przeskoczysz, to tu już hak wchodzi pięknie i z drugiego kąta masz chłopa, nie? Wtedy on jest twój, jest zero-jedynkowo dla ciebie, więc tą wagę musisz przykładać. Możesz sobie zrobić powoli. Raz, dwa, trzy, waga na tylniej, odbijam się z tej tylniej, łup i łup, nie? I tu sobie możesz dalej dopracowywać. Pozdro.